Cześć!
Jesteśmy Młodzi Głosem Przyszłości dwa zero.
I opowiemy Wam o naszym projekcie.
W tym roku misją naszego projektu było zarówno edukowanie naszych rówieśników w zakresie społeczeństwa obywatelskiego, jak i pokazywanie im, dlaczego warto iść na wybory, na przykład samorządowe. Pokazujemy, że polityka wcale nie musi być taka straszna.
Prezydent, premier, marszałkowie Sejmu i Senatu. Te wszystkie osoby wzięły udział w naszym projekcie. Efektem tego było powstanie ponad stu filmików, w których politycy odpowiadali na pytania interesujące młodzież. Filmiki nagrywaliśmy w Sejmie, Senacie oraz Pałacu Prezydenckim.
Zwróciliśmy się do wszystkich miast wojewódzkich z prośbą o wysłanie listy działań, które podejmują dla osób młodych. Na ich podstawie stworzyliśmy ranking i wybraliśmy miasto Przyjaciela Młodych.
Edukowaliśmy również naszych rówieśników poprzez lekcje obywatelskie. W naszej szkole gościliśmy między innymi senatora Jacka Trelę czy Andrzeja Sokołowskiego, byłego działacza Solidarności.
Zorganizowane przez nas konsultacje młodzieżowe były przestrzenią, w której nasi rówieśnicy mogli wypowiedzieć się, co zmieniliby w naszym kraju. Gotową listę postulatów wysłaliśmy do Ministerstwa Edukacji Narodowej oraz do Urzędu Miasta Lublin.
Przez cały projekt towarzyszyła nam maskotka urny wyborczej, która na dzień przed wyborami przypominała lublinianom o istocie ich głosu.
Zwieńczeniem naszego projektu była rejestracja stowarzyszenia, które nadal będzie tworzyć społeczeństwo obywatelskie.
Gościliśmy w wielu stacjach radiowych, gazetach i telewizji. Pojawiliśmy się między innymi na antenie radia Tok F M oraz T V P trzy Lublin.
Nawiązaliśmy liczne współprace i partnerstwa. Naszym głównym partnerem było miasto Lublin, a patronatem honorowym objął nas wojewoda lubelski oraz Młodzieżowa Rada Miasta Lublin.
Dzięki naszemu projektowi młodzi ludzie coraz bardziej interesują się życiem publicznym.
Frekwencja i ilość pytań zadawanych na lekcjach obywatelskich rosła ze spotkania na spotkanie. Wiedza młodych o polityce szerzyła się, a ludzie młodzi częściej uczestniczyli w wyborach.
Przez nasze media społecznościowe dotarliśmy do ponad trzech milionów odbiorców, którym pokazaliśmy, że polityka ma również przyjazne oblicze. Maskotka urny wyborczej była wyjątkowa, niespotykana wcześniej i budziła zainteresowanie przechodniów. A nasze rozmowy z politykami pokazały, czy potrafią oni nawiązać kontakt z młodymi.